Dzień dobry, mamy śnieg w grudniu, ja wiem, to niesamowite, ale mamy też dzisiaj projektor, który nie jest domowym projektorem, a skoro jest to projektor niedomowy, to będziemy go omawiać nie w naszym sklepie, gdzie możecie kupić właśnie projektory domowe i niedomowe. A co to znaczy niedomowy projektor? Za chwilę Wam wytłumaczę. Ale z uwagi na to, że mamy właśnie tą chwilę białej aury, idziemy. Póki jest śnieg. Zapraszam. Dużo się buduje, Polska w rozwoju, a kiedy mówimy o rozwoju, mówimy też o szkoleniach pracowników. I do tego właśnie jest przeznaczony ten oto projektor. Dlatego, że macie dużo projektorów domowych, one są przeznaczone do tego, żeby wieczorem usiąść po ciężkim dniu pracy, obejrzeć sobie film, jest fajnie. Tyle, że projektory domowe są skonstruowane tak, aby najlepiej wyglądały możliwie w ciemnym pomieszczeniu na ekran około dwa i pół do trzech metrów szerokości w podstawie. W przypadku tego projektora mówimy trochę o innej filozofii tworzenia urządzenia. Jest to urządzenie przeznaczone do tego, aby z nim pracować, aby z nim pracować albo w celach szkoleń, albo w celu wyświetlania na przykład obrazu w sklepie, w miejscach, które ogólnie są bardziej oświetlone i trudniejsze też instalacyjnie. Dlatego mamy takich kilka aspektów jak laser, który daje nam niezłą jasność, bo trzy i pół tysiąca A N S I plus możliwość pracy przez trzydzieści tysięcy godzin, ale dwadzieścia cztery przez siedem odpalacie go i on ma świecić non-stop. Druga sprawa, jest to bardzo mała obudowa, więc możecie go z łatwością powiesić naprawdę w różnych miejscach, on nie będzie zwracał na siebie uwagi. Trzecia sprawa to jest możliwość, mm, powieszenia go pod dowolnym kątem, on może świecić z dołu w górę, jakkolwiek. I kolejny aspekt jest to, tak jak mówiłem, Polska się rozwija, seria ciężarówki jeżdżą za chwilę. I kolejny aspekt to jest jednak short throw. Nie ultra short throw i nie klasyczny projektor. Co to właściwie oznacza short throw? Chcę Wam pokazać, co to znaczy short throw, co to znaczy ultra short throw i co to znaczy obiektyw standardowy. Więc teraz rękami pokazuję szerokość około metra.
Jestem twarzą od obiektywu jakieś dwadzieścia pięć centymetrów. To mniej więcej znaczy ultra short throw, czyli że stawiacie projektor bardzo blisko przy ekranie i z odległości około dwudziestu pięciu centymetrów obiektywu od ekranu dostajecie metr obrazu. Metra nie jestem w stanie zmieścić w kadrze, po prostu jest to zbyt duża odległość i zbyt szeroki kąt, żeby ten obiektyw właśnie to złapał. To jest short throw, czyli znajdujemy się teraz około pół metra i to jest metr szerokości obrazu, już bliżej do tego, żeby zmieścił się w kadrze. Nazwijmy to tak zwanym obiektywem pośrednim pomiędzy ultra a klasycznym. To jest klasyczny rzut, czyli stoję w tym momencie około półtorej metra od obiektywu, to jest plus minus metr. W takim układzie, jeżeli chcecie uzyskać obraz około trzymetrowy, po prostu to mnożymy, czyli trzy metry razy półtorej daje nam cztery i pół metra. cztery i pół metra odległości ekranu od obiektywu. I tak to po prostu działa. A teraz wyjaśnię Wam, gdzie są tego zalety, gdzie są tego wady. Dlaczego nie zastosować po prostu obiektywów ultra short throw, skoro najłatwiej jest je postawić najbliżej, największy obraz? Dlatego, że to nie zawsze ma zalety. Mianowicie w obiektach, gdzie chcecie uzyskać duży obraz w czasem nietypowy sposób, czy przy szkoleniach naprawdę łatwiej jest się posługiwać projektorami typu short throw niż ultra short throw. Ultra short throw wymaga niesamowicie wysokiej precyzji instalacyjnej i to nie jest mm, sprzęt do rozstawienia raz, dwa, trzy, stoi zrobione. No nie. Ultra short throwa naprawdę trzeba się pomęczyć, żeby wykalibrować i muszą się zgadzać wszystkie odległości, bo inaczej to po prostu efektu Wam nie da. Z drugiej strony, kiedy patrzymy na drugą stronę medalu, czyli na klasyczny rzut, może się okazać, że po prostu odległości, które posiadacie, spowodują, że nie uzyskacie na tyle dużego ekranu. W przypadku short throwa, jeżeli chcecie zrobić ekran o szerokości dwa metry, w przypadku dokładnie tego projektora potrzebujecie jednego metra z dokładnością tam do trzech centymetrów od ekranu do soczewki, dlatego że współczynnik projekcji jest plus minus zero przecinek pięć, więc naprawdę jest łatwo w takich miejscach jak restauracja, gdzie nie chcecie, żeby ktoś przechodził przez światło, szkolenia, macie ekran trzymetrowy, potrzebujecie półtorej metra odległości od soczewki do ekranu i naprawdę nikt przez snop światła wtedy nie przechodzi. Tudzież galerie, gdzie możecie na przykład wyświetlić obraz na jakimś produkcie. Jeżeli chcecie uzyskać wtedy powiedzmy półtorej metrowej, e, rozmiaru obraz, naprawdę nie potrzebujecie dużych odległości. Słońce wyszło, więc teraz porozmawiamy na temat tego, co nam daje światło i ile tego światła mamy. Po pierwsze jest to laser. Laser będzie oznaczał, że nasz projektor będzie działał długo. Jak długo?
Tu są dwie wartości. Z jednej strony jest to trzydzieści tysięcy godzin jako wartość ogólna, ile czasu pracy on może, e, Wam wykonać, a druga jest sprawa taka, że on może pracować przez dwadzieścia cztery godziny przez siedem dni w tygodniu. To znaczy, że jest to urządzenie przygotowane do pracy ciągłej. Oznacza, że ustawicie, odpalacie i ma tak świecić cały czas przez trzydzieści tysięcy godzin, co jest naprawdę potężną wartością. Kolejny aspekt, jeżeli chodzi o laser, to jest to, że dostajecie ten produkt naprawdę kompaktowy. Optoma dała radę zrobić te projektory naprawdę w niewielkiej formie, właśnie mając laser i mając jednocześnie uszczelniony cały, e, układ optyczny. To znaczy, że on może też pracować w trochę gorszych, e, warunkach, gdzie trochę pyłu się znajdzie, nie ma to dla niego stresu. Kolejna sprawa, trzy i pół tysiąca A N S I lumenów na laserze. Oznacza to to, że ten obraz jest czytelny i widoczny nawet w jaśniejszych pomieszczeniach. Nie, jeżeli zrobicie ośmiometrowy ekran, tak jakbyście teraz wyświetlili na ścianie tego budynku, to de facto nie będzie go widać, dlatego że będzie to zbyt duży obraz w zbyt jasnych warunkach, ale serio trzy i pół tysiąca A N S I lumenów pozwala na to, że swobodnie w ciągu dnia możecie obraz wyświetlić około dwóch, dwóch i pół metra i on będzie czytelny, klarowny i jak najbardziej miło się go będzie oglądało, a w warunkach wieczornych bez problemu trzy i pół metra do czterech metrów możemy z niego robić, nie ma żadnego stresu. Te lasery mają dosyć wysoki kontrast. Jest to wartość około trzystu tysięcy do jednego, tudzież dwa miliony do jednego w przypadku kontrastu dynamicznego, trzysta tysięcy do jednego w przypadku kontrastu statycznego. Serio, obraz jest dobrze wykontrastowany, czernie są jak najbardziej ok, zwłaszcza jak patrzymy na, e, projektory, które są przeznaczone do prezentacji, gdzie powiedzmy te parametry najczęściej były traktowane dosyć po macoszemu. No i ostatni aspekt to kolory. No ja wiem, że dzisiaj pogoda jest taka dosyć monochromatyczna, ale w przypadku tego oto projektora serio odcienie są już naprawdę przyjemne, naprawdę miło się na to patrzy. Nie jest to tak, że tylko daje nam, e, mocne światło, ale też, mm, ten projektor stara się odwzorować maksymalnie je poprawnie. Nie, nie jest to tak dobrze jak w przypadku projektorów typowo domowych, ale jest to dużo lepiej niż w przypadku, e, projektorów typowo biurowych sprzed kilku lat. Jeżeli chcecie go kupić, to przydałoby się dokonać tego przy pomocy transakcji handlowych. Już nie robimy tak, że idziemy po upojnych rozmowach, czy da się wyciąć choinkę z lasu scyzorykiem, czy nie. A się da, tylko raczej kupujecie takie rzeczy jak choinki przy pomocy zwykłej transakcji handlowej. No i w takiej transakcji handlowej ile ta choinka kosztuje, jeszcze nie wiem, ale zaraz się dowiemy od pana. A ile kosztuje ten oto projektor? Na dzień dzisiejszy jest to osiem tysięcy złotych z groszami. Z jednej strony ktoś może powiedzieć, że jako projektor Full H D, e, trzy i pół tysiąca A N S I to jest naprawdę dużo, ale z drugiej strony musicie mieć to w pamięci, to nie jest urządzenie, które ma konkurować ze zwykłą optomą domową na lampie o takich parametrach, bo to nie o to chodzi. To ma być urządzenie wykorzystywane w trochę inny sposób do pracy ciągłej, na laserze i przede wszystkim short throw. Więc tak, zwykła optoma, która by miała trzy tysiące A N S I Full H D, będzie Was kosztowała plus minus trzy tysiące złotych.
Te urządzenie dosyć specjalistyczne, tak jak tutaj powiedziałem, około osiem tysięcy złotych z groszami. Na co jeżeli nam obraz do końca nie pasuje na nasz ekran? Dlatego, że obraz może nie do końca się złapać na ekranie. Tak jak ja w tym momencie uciekam wam z kadru, ale mając właśnie taki projektor do zastosowań właśnie biznesowych, macie coś takiego jak Keystone Corner. To znaczy, że stawiacie projektor przed ekranem, mniej więcej staracie się, żeby wyświetlał jak najbardziej dokładnie z ekranem. Może się udać, że traficie idealnie, ale zazwyczaj wychodzi tak, że nie trafiacie idealnie. Wtedy łapiecie za każdy róg przy pomocy aplikacji wewnątrz samego projektora i dociągacie róg, który wyświetla projektor, do rogu ekranu. I w ten oto sposób uzyskujecie, pomimo tego, że nie ustawiliście go idealnie, idealnie wyświetlony obraz. Chciałem zrobić teraz żart nawiązujący do dań i danych technicznych, ale jest to tak słaby dowcip, że nawet ja z niego zrezygnuję, więc kilka najistotniejszych danych technicznych. Full H D, trzy i pół tysiąca A N S I, na laserze, może pracować ciągle, e, short throw. I ostatnia ważna rzecz, to nie jest projektor z linii domowej, jest to projektor z linii biznesowo-edukacyjnej. Tutaj mamy nastawienie na to, żeby ten obraz był i był widoczny, a nie żeby był możliwie jak najlepszy w ciemnym pomieszczeniu. Pamiętajcie o tym, wybierając projektor. Są projektory domowe i są projektory biznesowe i one do końca się nie łączą. Drodzy widzowie, to jest projektor dzisiaj biznesowy, więc chciałem wam pokazać najbardziej istotne funkcje. Łatwo ustawić z małej odległości i możecie pracować nim dwadzieścia cztery przez siedem, czyli jak odpalicie na te święta przez kilka kolejnych świąt nie będziecie go wyłączać. Ale jeżeli macie pytania, pamiętajcie, tu jest skrzyżowanie Wilanowska-Modzelewskiego. Tam jest metro, tam jest Galeria Mokotów, a w tamtą stronę dwieście metrów jesteśmy my. Dziękuję za dzisiaj i do zobaczenia w kolejnych filmach. Mam nadzieję, że śnieg będzie jeszcze z nami. Cześć!